Witajcie, z tej strony BartekZ Team, a dzisiaj witam Was w moim drugim vlogu, takim nietypowym vlogu, bo przedstawiam swoją gospodarkę rolną i myślę, że Wam się ten vlog spodoba, więc zacznijmy od ciągników. Tutaj na pierwszy ogień idzie, uwaga, uwaga, proszę Państwa, Ursus C330. Piękny sprzęt, pracuje u nas już od ponad, nie wiem ile już on u nas pracuje, ale bardzo długo. Jeszcze mnie nie było na świecie. I ten Ursus, o pies szczeka. I ten Ursus ma bardzo dużo przejechane, znaczy przejechane, ma bardzo dużo osiągnięć. Jedno osiągnięcie to jest to, że wejdziemy sobie do środka. To jest, że on pociągnął 18-tonową przyczepę. Właśnie on to pociągnął, zapełnioną zboża, więc tutaj będzie wklejone zdjęcie. Taką właśnie przyczepę. No i pełną zboża, wyobraźcie sobie to, nie? To jest bardzo dużo. Teraz zacznijmy od czegoś większego. Mamy dwa ciągniki na gospodarstwie i tutaj właśnie jest, ukazuje się Ursus 1012. Taki byk. Zobaczcie na te błotniki z tyłu. Coś pięknego, słuchajcie. Coś pięknego, zaraz sobie do niego wejdziemy. Byk. Byk wygląda jak byk. Możecie zobaczyć zaraz, jak on będzie miał w środku. Piękny Ursusik, turbo, 100 koni mechanicznych, 10-12, polecam tego Ursusa. Już też trochę ma u nas przejechana, to widać po hologenie, jednym zniszczonym. Sobie otworzę drzwi. Chociaż... Dobra, wejdziemy o taką. Oj, sorki. Zobaczcie. No sobie wyjdziemy, tylko po cięciu, dobrze? No dobra, jesteśmy w kabinie tego wielkiego byka. I szyby są zaparowane. I te piękne wskaźniki. Coś pięknego, naprawdę. Orałem nim, to nawet widać.
I naprawdę fajnie się orało. Jeden raz się tylko zakopał. Nie kopał się dużo, miedza była trudna. Więc też podziw dla niego. Wychodzimy sobie z niego. Trzeba zamknąć drzwi. Dobra. To jak ciągniki już mamy. Piękne ciągniczki dwa. Jeszcze długo będą na gospodarce robić. To zacznijmy od maszyn. No nie musieli się przedostać przez bramę. Chyba. No dobra, przejdę przez płot. Myślę, że pies mnie nie pogryzie jakoś specjalnie. Ale szczeka. A to nie ma ogrodzenia. A jakby co, to się do kibla schowam. Nie będzie problemu. Zacznijmy od prawej strony. Mamy opryskiwacz. Samorobiony. Pod 30. Ładnie pasuje. Samoróbka, tak jak już mówiłem. Koła ubrudzone, bo pracował. Mamy też siewniczek Sulkej. Dwumetrowy albo 3. Niedawno go już pierwszy rok u nas pracuje. Niedawno nowy nabytek to jest. Więc niedawno był kupiony na wiosnę. I się sprawuje. Pierwszy siew był. Znaczniki chodzą też, nie zardzewiały jeszcze. Pomalowany ładnie. O, taki o. Co tu jeszcze mamy? Co tu jeszcze mamy? Mamy tu przyczepę. Przyczepa po 30. Tutaj się mieści do 4 ton, 5-4 tony. Piękna też przyczepka po remoncie. Ale już trochę ma. Znaczy po remoncie. Wymalowana jest pięknie. I są założone burty, więc trochę więcej też wejdzie. Mamy pług czteroskibowy do tego pięknego byczka, co już mówiłem. Z Unii też się sprawuje bardzo dobrze. Jeszcze nic się nie stało, tylko zawleczki urwały się, no ale to jest takie standardowe. Tam mamy kultywator do 30, którego nie używamy za bardzo. Brony dziekana też się bardzo spisuje ładnie. Powiem wam. Bardzo fajne bronki. Mamy tutaj jeszcze taką przyczepkę na śmieci. Też się sprawuje fajnie, śmieci się wywozi. Tutaj brony niezałożone i kultywator. Kultywator się dobrze nie sprawuje.
Bo nic nie robi praktycznie. Teraz robiliśmy nim, nie rozbija grudek. Strasznie, będzie na sprzedanie. Kupimy sobie chyba z Unii. I tutaj mamy wały posiewne. Też nie za bardzo używane. I ostatnią maszynką na moim gospodarstwie jest pług dwuskibowy do 30. Też nieużywany, stoi tu już parę lat. No i to jest takie całe gospodarstwo. Idziemy sobie z powrotem. Tam mamy malinki i ogródek. A tam jest jeszcze jedno gospodarstwo. Też nic nie widać. A tam jest troszkę większe gospodarstwo. I tak to. Stodoła. Wiadomo, za dużo garaży nie mamy. Bo praktycznie w ogóle nie mamy. Idziemy sobie szybko. Przejdziemy przez bramkę. Dobra, spokojnie, co ja ci robię? O. Dobrze. Kurwa. Co oszalał? Tam coś jedzie. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda. O, teraz mnie zagłusza. 60 poszła z przyczepą, ze zbożem. I zobaczcie. Turbina pięknie, pięknie, pięknie się sprawuje. Tak jak już tu mówiłem, obciążników trochę ma. Więc to by było na tyle z mojej gospodarki. Do następnego vloga lub odcineczka. Dzisiaj wleci odcineczek z Eurotracka, więc myślę, że wam się spodoba, bo dawno mnie nie było. I to by było na tyle. Trochę się usapałem. To by było na tyle. Jakby ktoś chciał wiedzieć miejscowość Zagroda, można tutaj, może kiedyś byliście. Wyjdę na drogę. Poczekajcie, po cięciu wyjdziemy na drogę. Jesteśmy na drodze. Tutaj taka ścieżka, droga polna. Tutaj zawsze sobie jeździmy na pole nasze i tutaj jest taka droga, poznajecie na pewno. Tam jest, do Chełma się jedzie. A tam w oddali jest największe gospodarstwo rolne w regionie Zagrody i Krasnego Stawu, spółdzielnia. Nawet chyba możecie zobaczyć, chyba Ursus chodzi, jak się dobrze wsłuchacie, ale nie wiem, czy będzie słychać. Posłuchajcie.
O to teraz będzie słychać samochód, no ale nic. To by było na tyle. 8 minut, 9 minut, myślę, że wystarczy. Samochód pojechał. Myślę, że wystarczy. No i myślę, że zaspokoiłem waszą ciekawość. Więc to by było na tyle, ludziska. Do następnego odcineczka już z Eurotracka. Cześć!